Witam Was kochani w nowym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy wtorek. Jak widzieliście, ja wczoraj się uczyłam na sprawdzian z biologii, który jest... Znaczy nie uczyłam się, robiłam tylko na razie notatki, który jest za tydzień w środę. Powiem wam, że teraz jest dużo tego wszystkiego, bo w tym tygodniu mamy tak, kartkówkę z angielskiego, sprawdzian z włoskiego. Jeszcze jutro miała być kartkówka z chemii, ale nie będzie, bo jutro idziemy do teatru na Antygonę. Czy mogło być piękniej? Jak wiecie, ja kocham polski już od podstawówki. Bardzo. No, więc przechodząc dalej, w przyszłym tygodniu właśnie też jest sprawdzian z biologii, z podstawowej geografii i kartkówka z czegoś jest tydzień? A, z chemii być może będzie też ta przełożona z tego tygodnia na przyszły. I w ogóle powiem Wam, że ostatnio robiłam porządki, wiecie, w moim Lego i znalazłam taki kluczyk. Ja się zastanawiam, do czego ten kluczyk może być, wiecie, taki fioletowy. Ja kojarzę, jakiś był taki króliczek, co wiecie, go tak się otwierało, ale nie wiem, czy to jest do tego. Jeszcze przy okazji znalazłam jeden but od Barbie, torebkę z Playmobil, autko. I w sumie to tyle. Powiem Wam, że w ogóle zamówiłam dla misia nowe outfity na święta, bo wiecie, no miś też musi mieć. I jeszcze zamówiłam, co zamówiłam, to wam pokażę, wiecie, paczka, myślę, że dopiero w grudniu, bo to ma iść ponoć 10-15 dni. Długo, ale wiecie, było Black Friday, to wiecie, czemu nie skorzystać i zamówić. Ja to też przekładam i dobrze, że przekładałam, bo zobaczyłam sobie, że tam są jakieś, znaczy nie wyprzedaże, promki. Okej, promki. Dlatego jedę się też znowu teraz uczyć. W ogóle powiem Wam, myślę, że widzieliście to, że robiłam tym razem to notatki na iPadzie, a nie na kartce. Z tego powodu, że mi się po prostu łatwiej robi na tym iPadzie. Jakby u mnie w szkole można robić notatki na iPadzie, ja na razie nie noszę, ale może za niedługo po przerwie świątecznej myślę, bo mój zeszyt z polskiego tak już się kończy, w sumie z matematyki też. Jednak do większości przedmiotów można używać, więc tak to wygląda. Ja tu gdzieś mam tą moją aplikację i wyjmę z tego etui na razie i powiem, że na razie gdzie ja to mam? Gdzie to jest? O, tu. Zakryło mi się to po prostu za reklamą. I przykładowo, nie wiem, wczorajsza biologia. Wszystko zrobiłam i nie wiem czemu, ale mi się lepiej pisze. Nawet powiem, że chyba ostatnio miałam taki odruch na polskim, że zaczęłam na kartkę tak zbliżać, jakby nieważne. Ale ogólnie jest to fajne, też przez włoskiego tu robiłam, ale miałam taką ładną z... Nie wiem, czy to widać, ale właśnie tak się prezentuje z włoskiego. Nie jest ona jakaś bardzo estetyczna. Tu już robiłam schemie do sprawdzianu i tu widzicie jeszcze jakieś testy, które oczywiście tworzy mój kochany GPT.
No i tu jeszcze ta biologia właśnie z bliska. No powiem wam, że naprawdę fajnie się to wszystko robi, pisze i tak dalej. I to, co też w tym lubię, wiecie, że tutaj sobie po prostu kliknę, czekajcie, żebym dobrze kliknęła. Tu w jednym po prostu miejscu mam wszystkie kolory, wiecie, do zakreślania, do pisania. Nie mam jakoś czasu, chociaż tak szybko zmieniać, no grzebać w piórniku, że tak powiem. Więc nie wiem, powiem, że może po świętach się przyniosę na tego iPada, zobaczę. Dajcie znać, czy wy w szkole używacie właśnie do pisania jakichś tabletów i tak dalej. No więc co, ja idę teraz zrobić notatkę z geografii, będę chyba kończyć, bo jeszcze jest kartkówka z tych słówek z angielskiego, ale ona akurat, to się już na to uczyłam. Fiszki, moi drodzy, zrobiłam. Na telefonie są. Witam Was, kochani, ja już po szkole. No i jak Wam wczoraj mówiłam, teraz aktualnie idę zdjąć moje szwy. Ósemki były usuwane 2 tygodnie temu, więc jestem ciekawa. Ogólnie wiem, że też jedna tak mi się urwała, że tak powiem. Coś takiego tu u góry. Więc zobaczymy, jak się wszystko zagoiło. W ogóle powiem teraz, miałam coś tego szalika w taką czapkę. Zawsze mi to się udaje. Ale teraz coś nie pykło, więc idziemy i zobaczymy, jak się zagoiły ósemeczki. Ja już, kochani, po usunięciu szwów. Teraz mnie czeka znowu lewa strona w styczniu. Jestem ciekawa, jak tą strona będzie wyglądała, bo ta się...
No, nowy rok to bardzo dobrze.
Tak, ta się dobrze zagoja. W ogóle taka ciekawostka, że w tym samym miejscu Tosia tydzień po mnie wyrywała też ósemki. Tylko że z tego chyba co wiem, to jedną, o ile się nie mylę. Teraz idziemy do Maczka na obiad, bo jak wiecie, wszedł drwal, ale akurat nie mam mojego ulubionego, bo jest tylko z wołowiną, a ja osobiście lubię najbardziej z kurczakiem. Jakoś ta wołowina nie przypada mi zbytnio w maku, ale wiecie, jako dzisiejszy obiad za zaczęcie sezonu z drwalem, że tak powiem, więc
No teraz mi wyrżnął.
teraz...
Tak się Michalinka z mnie śmieje, tak się spieszę do Maczka, że mi wyrżnął na krawężniku.
No ale bo ty się spieszysz do Maczka, żeby już drwali.
Nie no, i mi noga zjechała, no.
<laughs> Ale jakby naprawdę żałuję, że go nie nagrałam, ale...
No bo ty idziesz, no.
Ale wiesz, co mi się przypomniało? Gdynia, pamiętasz? Tego fikołka, jak zrobiłem w plecach.
No tak, ale tu to jeszcze było jeszcze bardziej efektowne. Więc idziemy na drwala, ale nie w fikołkach.
Teraz jeszcze przyszliśmy na zakupy, wiecie, coś tu pooglądać. I już widzicie, są świąteczne kubeczki w McDonaldzie, więc co, ja teraz sobie poglądam, w ogóle powiem wam, że jestem w czarnym lesie, ponieważ z kalendarzem jest średnio. Wczoraj zamówiłam jedną rzecz, więc może mamy już 10 okienek? Nie wiem. Powiem, że muszę coś poglądać, coś w ogóle kupić. Może w piątek pojedę do galerii. Nie wiem, kochani, zobaczymy. Albo na drugi park handlowy. Bo wiecie, tam już jest Sinsay, Woolworth, takie wiecie, i też sklep, bo tu przed nie ma Sinsaya. Więc zobaczę, co to jeszcze ciekawego jest w sklepach. O, jakie chrupki. I tu są jeszcze takie dobre malinki, one tu są tańsze niż właśnie w Lidlu. Jeszcze o, truskawki, to myślę, że sobie je wezmę do szkoły i jeszcze wisienki. Witam Was, kochani, wróciłam ze szkoły. Dzisiaj miałam właśnie kartkówkę ze słówek z angielskiego i powiem, że było dobrze. Naprawdę z tego powiem tak, że w jednym, bo to po prostu było po prostu wpisywanie słówek, że tak tylko, albo tłumaczenie. Więc to było łatwe, jedynie w jednym miałam, nie wiedziałam, jak napisać obserwować, bo było słowo na o i wydawało mi się, że jest obserwować, no. Takie
Observation. Nie?
Ja napisałam O, B, S, R, V. Nie wiem, kochani.
Aha, że observe.
Albo napisałam science, a potem, że jak science notatki mogą robić. To dałam, że studenci, student w sensie. Więc tak to wygląda. Powiem wam, że już grudzień będzie super, ja już to czuję.
Czemu? Wiem, będą święta. Ubieracie klasową choinkę?
Wieniec.
A. No, my już mamy świątecznie, kochani.
Myślę, że trzeba to obliczyć Pitagorasem. Znaczy nie Pitagorasem.
Tak, to trzeba ewidentnie.
Logarytmem.
Mhm.
No, więc powiem wam, że ten świąteczny klimat może trochę będzie widać od...
To jest ta budka.
No, to twoja.
No.
No.
Więc jakby tak i powiem wam, że jutro jest w ogóle sprawdzian z włoskiego, a miałam w tym grudniu jeszcze, że mamy sprawdzian z fizyki 1 grudnia. Kocham. Sprawdzian. Lepszego nie mogło być. I jeszcze jutro na sprawdzianie z włoskiego będzie dyktando. Jakby powiem wam, że na razie my w ogóle słówek nie robiliśmy, tylko wiecie, zasady czytania, pisania i jeszcze tam jakieś inne rzeczy.
Wow.
Typu, że jak się nazywam, a tak to słówek nie ma. Więc dyktando bez znania słówek, ale to jest ponoć na to, żebyśmy umieli rozumieć z mówienia. Coś takiego. Więc super, więc... A i w ogóle, kochani, w środę będzie fryzjer, będzie zmiana fryzury.
Za tydzień.
Ścinasz włosy?
No, na pewno nie za tym tak jak...
Na krótko?
Który jest tego 20, który to jest?
No środa, 6.
Aha, to ja rok temu 28 ścinałam tak. Chyba, no.
Tak?
No to co będzie kategorycznie?
Nie, nie ma opcji, żebym tak chciała znowu włosy, wolę mieć takie długie.
No jak pani fryzjerce nożyczki troszkę zejdą.
Nie no, na przykład takie mogły być, że...
O tak, do ucha. Co? Fajnie by było, nie?
Więc co, kochani, my dzisiaj mamy obiad, jest pańś kraut, sos i ogórek. I co, potem nauka do sprawdzianu z włoskiego, moi drodzy, i tak się kręci życie.
No super.
U nas właśnie w szkole są już matury próbne i tak gadaliśmy właśnie, że my za 3 lata też będziemy pisać matury już próbne.
Czyli ogólnie jest dobrze.
Jak to leci, nie? Zobacz.
Będzie końcu w ogóle obliczenie matematyczny eksperyment, ale to zobaczymy za 3 lata. Na razie idziemy jeść obiad. Witam Was, kochani, dzisiaj mamy piątek i to jest to, co ja Wam mówiłam, że będę w listopadzie z kalendarzem w Czarnym Lesie. I tak jest godzina, gdzie przyjechałam na zakupy, coś kupić. Zobaczymy, co będzie ciekawego. Na razie do innego sklepu. W ogóle, bo miałem taki zamysł, że to wszystko zapakuję w taki koszyczek. W sensie wam pokażę mniej więcej. No ale nie wiem, czy mi się wszystko zmieści. Wątpię szczerze, bo jest jedna rzecz taka ciutka, taka bardziej pulchniejsza, że tak powiem. Ale nie, może będzie coś większego. Ale teraz zobaczymy. Ja właśnie coś takiego kupiłam i właśnie się boję, że do tego się te wszystkie jeszcze nie zmieszczą. No jest to takie, no, nie za duże. Powiem wam, że no jeszcze jedynie taki koszyczek, ale to się w sumie prawie niczym nie różni, mi się zdaje. Tu na dole ten jedynie. Albo ten. Ten jest fajny, powiem wam. No, spoko. No wiadomo, że większy od tego, ale nie wiem, czy nie za duży w sumie.
No, wzięłam na razie rękawiczki, ale to nie wiem, powiem z tym koszykiem. Stwierdziłam, że do tego sklepu przyjdę na sam koniec, żeby chyba kupić ten koszyk, a teraz po prostu jeszcze inne rzeczy idę pokupować. W drugim sklepie znalazłam taki koszyk, tak on się prezentuje. Zdaje mi się, że z podobnych rozmiarów co ten, co mam w domu, tylko po prostu inaczej wygląda. Może ciutkę szerszy. Ale powiem wam, że nie wiem, więc dalej zobaczymy po prostu. Ja już wróciłam do domu i tutaj wiecie, mam zakupy. Z tego wam pokażę, a w sumie dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą, a w sumie trzy. Pierwszą rzeczą jest taki piękny sweterek różowy, który kupiłam. Powiem, że naprawdę bardzo ładny, tak on się prezentuje. No, fajny. Dalej mamy, zobaczcie, jaką słodką zawieszkę na choinkę. A czekajcie, bo tu się zaplątało co nieco. O, proszę. Patrzcie. Takie fajne lampeczki, słodziutkie. Z takim sweterkiem. I jeszcze co Wam pokażę, to są rękawiczki. Te są takie ładne, bialutkie, a te są takie brązowe, coś takiego. Takie jak wiecie, jasny brąz, coś takiego. I tutaj przede mnie paczka, ponieważ zamówiłam buty. Chyba się czyta tą nazwę UGG. Nie wiem, powiem wam, jak się czyta tę nazwę. I jestem ciekawa, bo ja zamówiłam rozmiar 41, a zazwyczaj noszę 42, ale tak GPT zalecił. Sobie to razem odpakujemy. No, zobaczymy, czy będą dobre i w ogóle jak one będą wyglądały. Też właśnie teraz zamówiłam, bo są wyprzedaże i tak dalej. No, zobaczymy, czekajcie. I tak się one prezentują. No, powiem wam, że jestem ciekawa, czy one będą dobre. Nie wiem, zdaje mi się chyba, że są za małe. Tak one się prezentują w środku. Bardzo milusie w środku. Więc zobaczymy, jak... Ale jakie milusie. Zobaczymy, czy one będą dobre.
Ty, jestem w szoku, że one są dobre te buty. 41? Widzicie jednak, co GPT, to GPT. My sobie też przymierzymy tego drugiego, tylko ja też będę musiała, wiecie, je pospsikać takim sprayem, żeby, wiecie, one po prostu były tak zabezpieczone, że tak powiem. Więc sobie też przymierzymy tego drugiego. Więc ja już, moi drodzy, mam buty założone. Chyba widzicie mnie w tych butach, zaraz jeszcze z bliska pokażę. Ale ogólnie są fajne, wygodne i mięciusie. Więc mam nadzieję, że też nie będzie ciepło, bo myślę, że będą fajne na zimę. Więc tak one się prezentują z przodu, z boku, no i z tyłu. Naprawdę są bardzo milusie. Więc taki zakup. Dajcie znać, jak wam minął tydzień. A ja idę się teraz uczyć, bo powiem wam, że w tym tygodniu jeszcze wiadomo, piszę zaległy sprawdzian akurat z historii w poniedziałek. Jest kartkówka z polskiego, z lektury. Jest sprawdzian z biologii, jest sprawdzian z geografii, jest kartkówka z włoskiego, więc super, naprawdę. Więc co, ja idę się uczyć, to jest po prostu moja codzienność już. Szkoła, powrót, nauka i tak się to kręci, kochani. Więc co, ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym vlogu, w którym już raczej będę kończyć kalendarz adwentowy. No i tak to wygląda. Powiem, że jeszcze tak nie mam wszystkich rzeczy, ale to na spokojnie, więc co, życzę wam miłego weekendu. No i co, i widzimy się za tydzień, to na razie. Pa!